Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj vlog będzie troszeczkę inny niż zwykle. Będziemy poruszać się <laughs> nieco innymi sprzętami. Będziemy rozsiewać nawóz za pomocą tego zestawu. Nie mamy tego dużo, zostało mi jeden big bag Saletrosanu, który to Saletrosan miałem na pierwszą dawkę w pszenicy i w rzepaku. Został jeden worek, no planuję to wysypać właśnie na jęczmień. Zaraz to będziemy właśnie robić. Dlaczego? No coś podobno ma popadać. Niby jutro, niby w przyszłym tygodniu. Zapowiadają podobno 4 dni z deszczem, więc myślę, że chociaż jeden z nich się sprawdzi. Więc jak coś tam dzisiaj rozsypiemy, mam nadzieję, że się nam to rozpuści. Będziemy pracować tym zestawem. O, za duża dziura, to trzeba zamknąć. <clears throat> Będziemy jeździć Masseyem z tym rozsiewaczem, ponieważ nie mam tam tego rozsiewacza u siebie na podwórku. No i tyle. No i nie chciałem, no nie będę go przyprowadzał specjalnie, żeby rozsiać jeden worek, tam 500 kilo, więc damy sobie radę jakoś tym. Pakujemy się do Zetora, no i będziemy ładować. A worki, big bagi dźwigamy za pomocą takiego wymysłu. Taka wędka. Nie jest to nic profesjonalnego, sam to ukleiłem w garażu. No, działać to działa. No i to jest najważniejsze. 500 kilo, 600 kilo dźwiga bez niczego, no tylko nie jest to do żadnej wyczynowej jazdy. No to bez problemu będzie nam podnosić, siłownik jest dość spory chyba od Cyklopa, ale po prostu jakbyśmy chcieli tym szaleć, bardzo nam to buja na boki i się to wszystko po prostu troszeczkę gnie. Także, ale na spokojnie, do spokojnej jazdy jak najbardziej się to sprawdza. O matko, menadżer jeździł chyba. Znaczy nie chyba, na pewno.
O, tak jak wam wcześniej mówiłem, strasznie to nam tańcuje, o. Tak i tak, na boki. No ale na spokojnie, bez problemów, dajemy sobie tym radę. Stira też się fajnie nawet ściąga, bo dojeżdża się tutaj do naczepy i spokojnie dostaje na drugą stronę, także nawet to działa. Aha, bo to ręczny nie działa, no dobra. To trzeba zrobić tak i zostawić na biegu. Co jest, Rafi? Hmm? Ale mam kosę. O kurde, pójdzie to. W sumie tak na pewniaka sypie. A nie wiem, czy to się zmieści. Chyba się zmieści. No tak ło. Dobra, wejdzie. Saletra byłaby na pewno... A, to powiem już na... Saletra byłaby na pewno lepsza. Ma więcej formy azotanowej, która szybciej nam działa. No ale to mi po prostu zostało. No i coś trzeba z tym zrobić. No dobra. Odpalimy maszynę. A, jak kierownica lekko chodzi.
I jesteśmy już na polu. Jęczmień prezentuje się tak. Znaczy no wygląda tak. Bo prezentować to się tu nie za bardzo ma co. No jest sucho. Sucho i jeszcze raz sucho. Wsiany był, a już będzie blisko miesiąc temu. No ma tu po 3 liście, 3, 3, 3. Chwastów nie widać, no bo jak też mają, a tu coś zaczyna wychodzić. Ale no mam nadzieję, że popada ten deszcz, to i jęczmień ruszy, no i chwasty wyjdą, no i trzeba będzie coś w końcu zacząć pryskać. Miejmy nadzieję, że coś będzie chciało popadać. Nie wiem, czy coś mnie będzie z traktora słychać, ale spróbuję wam tam coś jeszcze opowiedzieć. Dobra, tu trzeba ustawić jakąś dziurę. Nie jest to zbyt profesjonalne. No dobra, coś się nam tu sypie. Tak, i tak, i tak, i tak, i tak. A, jakoś to działa. Będziemy celować tak, żeby wysypać około 150 kg nawozu. Co nam da, nie wiem. 26 i połowa, 30, 39 kg azotu niby. No zobaczymy, jak nam się to uda utrafić. Poszedł tutaj przeciwnie jeszcze mocznik, chyba 100 kg mocznika, no teraz jest 150 kg saletrosanu. No jakby chciało padać, no to dawalibyśmy jeszcze więcej, no ale to już nie zależy ode mnie. Nawet to, co dzisiaj robię, tak jest takie mocno ryzykowne, bo no nie wiem, no ciężko im uwierzyć w te prognozy. No mam nadzieję, że popada, no i tyle. Chyba to za mało się sypie, coś mi się wydaje. No, nawrota. Tu będzie nakładka jak nic. No i teraz mamy powrót długi. Te nasze klitki kochane. Właśnie tu jest koniec. Byłem przed chwilą na góreczce, wracamy. No i co? No i się musimy po prostu ze 2 kilosy wrócić, no bo cało się wziąłem na raz. No i jedziemy teraz na pusto. Taki urok, pól za domem. Widzicie, pole, droga, pole, droga, pole, droga. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No i dowlekliśmy się na ostatnie pole. Co tam mamy? Coś tam jest. To się w ogóle nagrywa? A, nagrywa. Sorki naprawdę, ale nie słyszę nic w tym traktorze. Nie słyszę, jak to piszczy. Czy to mi pika, czy nagrywa, czy nie. No dobra. Nie. Gdzie ta dziura druga? No to miało być do niej. Oki, let's go. Jednak mała zmiana planów. Jestem z powrotem na tym polu, na którym byłem na samym początku, bo coś po prostu sobie źle ustawiłem i jeszcze mi zostało. Ha, źle się nacelowało, jakby nie patrzeć, ale z dwojga złego to lepiej w tą stronę, że zostało, niż żeby brakło. No i to taka mała ciekawostka. Jest tu na tym polu taki plac, o tutaj. Tego jeszcze może nie będzie widać dobrze na kamerze, ale jest taki żółty plac, gdzie już widzę, że jęczmień po prostu żółknie. Nie było tutaj ani rzepaku, ani widzę, że nie będzie jęczmienia. Coś tu musi siedzieć w tym polu. Jak tu miałem rzepak, to tak stwierdziłem, no coś tu, nie wiem, może opryskiwacza nie wybułkałem, może coś, bo zaczynałem pryskać od tej strony, ale widzę, że to nie będzie to. Tu coś siedzi ewidentnie w ziemi. Trzeba by jakieś próbki porobić. Było i gnojone, i wapnowane. Dalej go coś boli. Albo pozostałości po jakimś oprysku, nie mam pojęcia. Jedziemy dalej. To, że sprzęt jest stary, to nie znaczy, że ma być brudny. Wszędzie pełno soli. Zaraz masę i będzie błyszczał. I będzie mały bonus. Jedziemy kiprować. Mamy tu troszkę gliny na przyczepie.
Resory proste. Panie. Spoko te koła wyszły, naprawdę. Polecam kiedyś komuś taką zamiankę. To są przerobione felgi. Tutaj jest chyba opona z ciężarowego auta, 19,5 cala. Tylko trzeba jest przy tym troszeczkę zabawy. Trzeba wziąć najlepiej na tokarkę, żeby ktoś to fajnie wyciął. Ze starych, no stare, czekaj, środek ze starych i obręcz z nowych, o tak. No i tak to wygląda. Ja to sam spawałem, więc nie jest to zbyt profesjonalnie zrobione, ale fajnie, jest równo, fajnie to chodzi. No i nie widać na nich ciężaru w ogóle. Oj, Ferguson to tu z przyczepą dawno nie był.
Ale walczył do końca. Ale patrz, taka susza tu woda.
Nie.
Ja pierdolę. Mówią sucho.
I kita cmentek, nawet belki nie mamy. Oczywiście kamerka zapełniła się w najmniej odpowiednim momencie, ale się przepięliśmy. Dobra. Idzie masę. Próbowaliśmy tam wyjechać, ale akurat wypluła kartę. Powiedziała pamięć pełna i do widzenia. No ale jakoś sobie poradziliśmy. Gites. Masej zaciekły, ale brudas, a dopiero był myty.